Przyjechałem jeszcze dzisiaj na Wysoką. Zaczynam od wąwozu Homole. Tutaj jest na dole szlak. Kurczę, ludzi pełno. No to wakacje. Szczawnica niedaleko. No kurde, mam nadzieję, że nie będzie aż tyle ludzi na szlaku, ale zapowiada się, że będzie dużo. Szlak mi się na razie podoba, super to wygląda. Zobaczymy, jak wyżej będzie. Sporo schodów, przez parę strumyków trzeba przejść. No i sporo turystów. Ale to jest na razie najładniejszy szlak. Druga sprawa. Godzinę straciłem na dojeździe. Trzy razy trafiłem na ruch wahadłowy. W jednym stałem chyba z 15 minut. Przez to jestem godzinę później. Jakbym był godzinkę wcześniej, może nie byłoby tyle ludzi. No ale teraz to już za późno. Uff. Zaraz koło szlaku wejście na Halówki. Halówki chyba tak. Jest parking. Dwie dyszki cały dzień. Po jakimś czasie dochodzi się do rozwidlenia. Trzeba pójść w prawo. Jest bardzo widoczny znak na zielony szlak. Także to wygląda dobrze. Dobre oznakowanie, nie tak jak na Radziejowej. Jednak mi się udało wyskoczyć dzisiaj na tą wysoką. Tylko kłopot taki, że najgorzej tutaj właśnie w sezonie iść, bo trzeba przejechać przez Szczawnicę, gdzie jest turystów od groma. Co chwilę pasy, ktoś się zatrzymuje, no długo się jedzie. Jechałem chyba z 20 minut przez samą Szczawnicę. Dużo czasu straciłem na tych światłach wahadłowych.
No i przez to godzinę obsuwa, ale to nic się nie dzieje. Najlepiej tutaj przyjechać poza sezonem, wiosna albo jesień. W lecie ludzi trochę, także jak to komu przeszkadza, to poza sezonem lepiej. Tutaj jest dość spora droga, ale tam niżej są wąskie schody wszędzie. Trzeba przez potoki przechodzić, co wygląda naprawdę fajnie. No ale jak jest mnóstwo dzieciaków, plątają się pomiędzy nogami inni i starsze osoby, które co chwilę zwalniają, no to tak to wygląda. Slalomem się idzie. No nie za dobrze, nie? Ja tak nie lubię i tyle. Wysoka leży na granicy polsko-słowackiej. Tylko nie wiem, czy góra ją przedziela granicę, czy jest tuż przed granicą słowacką. Tego nie wiem, muszę jeszcze sprawdzić. Pokazuje mi, że za godzinkę gdzieś będę, ale różnie to tam bywa z tymi czasami pokazywanych na tabliczkach. Świetny dzień dzisiaj tak w ogóle. Jest idealna temperatura na włóczenie się po górach. Teraz jest jakieś 24, nie wiem, przesadziłem, 22 stopnie. Jest ciepło. Nie ma zimnego wiatru. Można sobie spacerować. Może przybliżę, będzie może widać, to jest taka skała. To tutaj dosłownie 30 metrów przed tą skałą zaczyna się szlak, nie? Przez wąwóz, który naprawdę wygląda super. Podobało mi się tam. Bardzo duża różnorodność. Potok, kamienie, lasy, schodki. Super to wygląda. Więcej nagram, jak będę schodził, bo mnóstwo dzieciaków tam było na tych schodach. No nie było jak tego nagrać. Tam jest właśnie Radziejowa. Ta wieżyczka. Niedaleko, kurczę, w linii prostej, a trzeba taki kawał objechać. No tak, kurde, odnoszę wrażenie, że na Radziejową było mniej tego wychodzenia. Tak mi się wydaje.
No jest, wysoka zdobyta. Bardzo ładne widoki, ale strasznie mało miejsca u góry. Bardzo fajny szlak też, bo na razie jako chyba jeden z ładniejszych, na jakim byłem. Ale kurde, muszę przyznać, że się trochę namęczyłem. To jest jeden z punktów widokowych. Bardzo ładny. A szczyt jest tutaj, za tą górką. No, także od tego punktu widokowego wcale już tam nie jest daleko na szczyt. Kilka minut dosłownie. Bardzo fajny szlak. Tylko jeśli ktoś w zimie będzie się wybierał, no to bez raków nie ma szans tutaj. Nie ma takiej opcji, żeby tutaj wejść. Tylko raki. 1050 metrów, z tego co pamiętam, a kurczę, jest troszkę stromawo. Trzeba uważać, kurczę. Nie mogłoby tak być cały czas. Musiałem zjeść Snickersa, bo nie byłem sobą. Bo nienawidzę schodzenia. Kolana tak siadają, że się w głowie nie mieści. No. Ale kurczę, wygląda ten szlak tutaj naprawdę super. Bardzo mi się podoba. Szczególnie ta pierwsza część, jak się zaczyna. Troszkę mi przypomina Wąwóz Krakowski. Muszę się jeszcze kiedyś wybrać na Suchą Belę, na Słowację. Tam też jest podobno bardzo fajny szlak. Trzeba będzie go przetestować. I chyba przez potoczek.
Ale tam górę go miałam, to miała 780 metrów, nie?
No. No może tak.
To już odpada.
No.
To nawet wiesz, tam przy tych sklepach, wiesz.
Fajnie, jakby rodzice mi pozwolili tak pójść po tej gałęzi, tak?
Franek.
By wejść na to. To by było fajne.
Wejść!
Tutaj są te skały, to jednak nie były tamte, co mówiłem. Tamte były trochę wyżej. To jest ta skała. Mi się pomyliło, myślałem, że tamte, gdzie mówiłem, że szlak zaczyna, to przy tych się zaczyna. Już prawie jesteśmy ku końcowi. Jeden z najładniejszych szlaków, przez jakie... A przejdę sobie przez potok jeszcze. Jeden z najładniejszych szlaków, przez jakie przechodziłem. No, licząc wszystkie szlaki Korony Gór Polski, no to ten jest chyba najładniejszy.
No dobra, to chodź na sobie zrobić zdjęcie.
Chcę wam pokazać, ile ludzi jest dzisiaj na szlaku. Mi osobiście coś takiego przeszkadza, no ale są wakacje.
No ale kurde, no bo
Także wiedziałem, na co się pisze. No tutaj państwo chcieli wejść psem do parku, a jest zakaz. Ale u góry widziałem dwie osoby, wtedy co nie nagrywałem, były z psami. No to albo można, albo nie można. Coś tu jest nie tak. A parking jest tutaj. Nagram ceny. Dwie dyszki cały dzień, jest w porządku. Także ten parking polecam, jest dosłownie 50 metrów od szlaku. Jestem już z powrotem w samochodzie, na parkingu.
Serki kupione. Będą na grilla. Jeszcze jednego sobie zamówiłem też prosto z grilla. Całkowity czas parkingu na Wysoką i z powrotem zajęło mi 2 godziny 50 minut. Bardzo ładny szlak. Chyba z korony Gór Polskich, z tych szlaków, z Podkarpackiego i z Małopolskiego, to jest chyba najładniejszy szlak. Bardzo ładny. Strumyki, schody, drzewa, pięknie to wszystko wygląda, bardzo mi się podobało. Jeśli ktoś chce tutaj w zimie wychodzić, koniecznie raki są potrzebne, bo wyżej trzeba się wspinać. Nie da rady bez raków w zimie. Także raki w zimie na 100%. Mnóstwo turystów dzisiaj. No byłem też na to gotowy, ale nie aż na taki tłok. Dzieciaków mnóstwo, bo to wakacje, tutaj jest Szczawnica niedaleko. No i chyba to wszystko na temat tego szlaku. Bardzo fajny szlak, naprawdę polecam go. Chociaż się umęczyłem bardzo. 200 metrów niższy niż Radziejowa, a zmachałem się bardziej niż na Radziejowej. Także no, tak to bywa. No nic, została Lackowa i koniec. Małopolska zamknięta również. Także do zobaczenia na następnym szlaku.